Witajcie na kanale Studio Opatów. Znajdujemy się przed siedzibą Zarządu Dróg Powiatowych w Sandomierzu, z siedzibą w Samborcu. Tu właśnie kontynuując temat, który Grzegorz podjął, temat tych pozwoleń na poruszanie się. Zresztą kontynuuj.
Słuchajcie, no jesteśmy tutaj. Dostałem zezwolenie na poruszanie się kombajnem po drogach publicznych kategorii pierwszej na okres dwunastu miesięcy. I co to zezwolenie powoduje? No powoduje to, że informacja jest dla mnie, że ja mogę się poruszać, ale czy ta informacja, którą ja mam lub policja, że mogę się poruszać po tych drogach, wnosi jakieś bez inne rzeczy wartościowe dla innych uczestników po, po drodze? No niestety chyba nie. No będziemy chcieli na te informacje uzyskać tutaj właśnie w tym zarządzie. Nie ma dyrektora, jest na urlopie i stwierdzony, pracownicy powiedzieli nam, że w poniedziałek wróci do pracy, żeby się z nim skontaktować, bo będziemy też oczekiwali także wizyty na miejscu z udziałem kombajnu, policji i właśnie kogoś z zarządu dróg powiatowych, żeby nam to doprecyzowali w materiale edukacyjnym dla nas, operatorów kombajnów, ale także dla urzędników państwowych, którzy tworzą prawo, czyli dla ustawodawcy, ale i dla innych uczestników drogi publicznej, jak to wygląda właśnie ze strony prawnej i czy to prawo jest prawidłowo zorganizowane, czy po prostu mamy bubel prawny, a my uważamy w tej chwili, że mamy bubel prawny, który nam zabrania wykonywania naszych prac polowych, czyli konstytucja po prostu jest łamana w tym momencie.
Dziękuję bardzo. Będziemy kontynuować ten temat, będziemy dalej monitorować tą sprawę. Dla Studia Opatów Grzegorz i Michał sprzed Zarządu Dróg Powiatowych w Sandomierzu z siedzibą w Samborcu. Tak jak mówiłem, do zobaczenia w dalszej części tego tematu. Pozdrawiam Was i życzę bezpieczeństwa na drogach. Miejcie na uwadze, że lato jest okresem gorącym dla rolników ze względu na prace polowe, na pracę na żniwa. Miejcie to na uwagę i niech to w grę.
Zachowajcie bezpieczeństwo w szczególności, jak widzicie kombajn, kombajn z zespołem żniwnym, bo jest wiele miejsc, do których po prostu nie ma możliwości spięcia gdzie indziej, jak trzeba gdzieś w jakiejś zatoce, czy gdzieś tam na uboczu spiąć się i przejechać jakiś odcinek, nie wiem, typu trzysta, pięćset, a nawet do kilometra z tym headrem, żeby można wykonać zbiór właśnie z tej działki.
Dokładnie. Traktor. Dokładnie. Tak więc dla naszego i waszego bezpieczeństwa miejmy to na uwadze. Pozdrawiam Was, życzę miłych wakacji. Czołem.